Cześć moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać szybki haul zakupowy z Lidla, czyli co kupiłam ciekawego ze spożywki z tego właśnie sklepu. Zapraszam do oglądania.
A więc tak, tutaj mam siatę z Lidla i będę po prostu wyjmować po kolei rzeczy, które dzisiaj kupiłam. I tak, zaczniemy od wafli kukurydzianych. Tutaj mamy z kaszą jaglaną i czarnym pieprzem. To jest takie małe opakowanie, w sam raz do pracy na przekąskę. Kolejną rzeczą jest prawie kilogram, a dokładnie 0,86 marchwi młodej. Ja bardzo lubię marchewkę i naprawdę jak wracam z pracy, to praktycznie codziennie sobie obieram, skrobię i kroję w takie jakby ala frytki. I naprawdę mega uwielbiam takie coś. Kolejnymi rzeczami są twarożki i ja wybrałam dwa. Jeden to jest twarożek naturalny, grani. To nie jest serek wiejski, to jest coś jak serek wiejski tak naprawdę, ale bez tej wodnistej konsystencji i mi chyba bardziej odpowiada. I tutaj mamy jeszcze granie ze szczypiorkiem. Także dwa opakowania, firma Pilos oczywiście. Wzięłam też dwie bułeczki ciemne żytnie. No o, czekajcie, może to. Ta rzecz bardzo mnie zainteresowała, ja jeszcze tego nie próbowałam. Jest to roślinny burger z dobrej kalorii. Dobra kaloria ogólnie jest mi bardzo dobrze znana, jeżeli chodzi o markę, bo często kupuję produkty z tej właśnie konkretnej marki. Tutaj mamy na grilla, także fajnie, bo ja sobie po prostu zrobię to w opiekaczu. Super. I tutaj mamy smak mięsa, 100% natury, białka. I dlaczego ja to wzięłam? Tutaj ogólnie ja Wam może pokażę najpierw wizualnie, jak to wygląda. Czekajcie. O, dobra, mamy to. I tutaj, jak widzicie, mamy dwa takie kotlety. Także na dwa obiady mi to wystarczy spokojnie. I już Wam pokazuję skład. Skład mnie właśnie najbardziej zainteresował, bo wzięłam tylko i wyłącznie ze względu na skład. To w ogóle kosztowało 7,99. I tu składniki mamy wodę, kiełki słonecznika, teksturowane białko pszenicy, białko pszenne, mąka pszenna. No to tak powiedzmy mąka pszenna mogłaby być tu zbytnia, ale dobra. Olej rzepakowy, gluten pszenny, mąka amarantusowa, białko grochu, ekstrakt z cebuli, ekstrakt drożdżowy. Co tu jeszcze mamy? Czosnek, cebula, sól, pieprz czarny. Więc ogólnie skład, powiedzmy, jest według mnie w miarę do przyjęcia, więc dlatego też zdecydowałam się, zobaczymy, jak to będzie smakowało. Kolejnymi rzeczami są dwa jabłka, wiem, że dwa brałam. Dwa takie duże ligoli jabłka.
O, to jest ciekawa pozycja według mnie. Są to czekolady, oczywiście nie dla mnie. Ja czasami kupuję rzeczy, które po prostu leżą mi w szufladzie i czekają na swoją okazję. I ja tutaj wybrałam czekoladę mleczną, słuchajcie, z nadzieniem o smaku wódki i cytryny. Tak, dobrze słyszycie, jest to czekolada alkoholowa. No, o smaku wódki i cytryny to może być mega ciekawy smak. Natomiast druga czekolada to jest również czekolada alkoholowa. Czekajcie, tu od jabłka trochę. Czekolada alkoholowa. Jest to czekolada mleczna z nadzieniem o smaku kokosowo-rumowym. Więc dwie takie czekolady. Myślę, że mogą być ciekawą propozycją. Sama jestem ciekawa, jak smakują, więc nie wiem, czy może je stestujemy ich z Tomkiem, no ale zobaczymy. Na razie będą, powiedzmy, czekały na jakąś okazję. Kolejną rzeczą jest tutaj właśnie z dobrej kalorii, tak jak te burgery, co Wam mówiłam. I tutaj jest quinoa na okrągło, kawa i kokos. Jak widzicie, może jeszcze nie widzicie, ale jak Wam pokażę kolejną rzecz, to zobaczycie, że ja bardzo lubię kokosowe rzeczy. Ja już tą wersję jadłam, bardzo smaczna, 3,50 w Lidlu. Jeżeli właśnie chodzi o kokos, to już od razu Wam wyciągnę rzecz konkretną, która również chodzi mi po głowie. I są to batony kokos plus kakao. I to jest z firmy Alesto. Te batony po prostu są moimi najlepszą przekąską, jaka może być. I tutaj mamy składniki 68% daktyle, 26% wiórki kokosowe. I tutaj jeszcze się zadarło, ale już odkrywamy. I powinno być kakao, ale czekajcie, nie chcę Wam tutaj po prostu ściemnić, tylko wolę Wam pokazać. 6% kakao. Widać? Widać. <laughs> Także z trzech produktów się składają, z trzech składników się składają te batony. Mega Wam polecam, one kosztują coś chyba 2,80, więc cena też jest zjadliwa. I tutaj mamy chyba 40 gram, tak mi się wydaje. Teraz na szybciora nie widzę, ale tak mi się wydaje, że 40 gram chyba. Nie, 50 gram, o widzicie. 50 gram, 200 kalorii jeden batonik. Ok. Kolejna pozycja w moich zakupach to są jabłuszka chrupiące plasterki, czyli no po prostu suszone jabłka polskie. Bardzo je lubię. Tutaj mam 40 gram, one kosztowały 2,80, więc też myślę, że w miarę ok. O, ta pozycja jest bardzo ciekawa. <laughs> To jest woda, ale słuchajcie, woda Sakuro. Jak robicie zakupy w Lidlu, to na pewno kojarzycie tą markę wody, ale ona jest w szklanej butelce. Teraz właśnie fajnie, bo weszły wody w szklanych butelkach. Była jeszcze wersja 0,33, chyba taka mniejsza butelka, też z Sakuro, tylko była lekko gazowana, mi zależało, żeby to była woda niegazowana. I tutaj mamy 0,7 0,7 tak litra i ona kosztowała złoty 99. Nie wiem, czy wiecie, ale woda ogólnie ze szkła jest dużo, dużo zdrowsza, bo jednak wiecie, z plastiku. Dobra, nie, żeby się nie wdrażać, wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy ogórki gruntowe i tu mamy ich ponad pół kilograma, 0,65, coś takiego kilograma. Ok. Następną rzeczą w moich zakupach jest gouda i to jest gouda tutaj w formie takich kotków, tylko tutaj jakiś taki smutny ten kotek, a tu myszka. Nie wiem, bo po prostu lubię, jak rano sobie czasami robię śniadanie i w formie takiej, wiecie, zabawowej. Tutaj jeżeli chodzi o skład, no też może być, tylko że tutaj mamy niestety barwnik karoteny. Dajcie znać, czy to jest dobra rzecz, czy nie, bo przeważnie jak ja kupuję takie sery żółte, to jednak staram się, żeby to było tylko mleko pasteryzowane, sól i ewentualnie ten chlorek wapnia czasami też się zdarza. Tutaj mamy jeszcze barwnik karoteny. Nie mam pojęcia, czy to jest coś dobrego, czy coś złego. Jeżeli się orientujecie, możecie mi napisać, bardzo chętnie poczytam. Ale w każdym razie wzięłam. Dobra. Następna rzecz to są brzoskwinie i tutaj mamy ich raz, 2, 3, 4, 5, 6 brzoskwiń. Ja je kupiłam z myślą o koktajlach, które będę teraz piła. Mamy jeszcze dwie rzeczy. Przedostatnia rzecz to jest sok pomarańczowy tłoczony z Solevity i to jest taka buteleczka, kartonik 250 ml, kosztowało złoty 50, złoty 49 i w składzie ma tylko i ojejciu, w składzie nie ma nic, bo nie ma, o, w składzie ma tylko i wyłącznie sok pomarańczowy wyciskany bezpośrednio z owoców, także dlatego też wzięłam. I ostatnia już tutaj, ostatni produkt w dzisiejszych zakupach to jest rzodkiewka, ale taka rzodkiewka trochę inna niż ja zazwyczaj kupuję, bo ja kupuję taką okrągłą, a tu jak widzicie jest taka lekko podłużna. Jestem ciekawa, jak ona będzie smakowała. Ona kosztowała 2 złote. Więc to już jest wszystko z dzisiejszych zakupów. Dajcie znać, czy coś macie, może jakieś pojęcie na temat tego barwniku karotenu. Chętnie poczytam, a jak nie, to zaraz poszukam pewnie w internecie, ale chętnie poobserwuję Wasze komentarze. Tak się prezentują moje dzisiejsze zakupy. Ja to teraz będę chowała do lodówki. No i tyle.
Także tak się deklarują moje zakupy na dzień dzisiejszy. Dajcie znać, czy te czekolady już były przez Was testowane, te alkoholowe, bo jestem bardzo ciekawa, jak smakuje czekolada o smaku wódki i cytryny, bo pierwszy raz się spotkałam z tego typu smakiem. W każdym razie myślę, że te produkty starczą mi przynajmniej na 2 dni, <laughs> mam nadzieję, bo ja jestem mały żarłoczek, także tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że miło spędziliście dzisiejszy dzień. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Buziaki, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Pa, pa!